Witam serdecznie sprzed mojej stodoły. Przyszedł rachunek, czyli pierwsze rozliczenie jak gdyby. Tutaj widzicie, trochę kwiatków stoi, ale oczywiście działka jest niezagospodarowana, nie ma jeszcze żadnej kostki. Więc przejdziemy się sobie tak troszkę tutaj w koło. Więc przyszedł rachunek z zakładu energetycznego. Kurczę, jak jest ciemno już, bo już jest późne popołudnie, zaraz będzie 7:00. Słońce powoli tutaj nam zachodzi. Więc co mogę Wam powiedzieć? No, przyszedł rachunek i czy jestem zadowolony, czy nie. Rozliczenie półroczne, bo ja płacę zaliczkowo co miesiąc, a przyszedł mi teraz półroczny rachunek. Jak wiecie, mam pompę, to zostało uruchomione w lutym, 15 lutego, 13 dostałem prąd, a 15 lutego zostało uruchomione. Pokażę Wam oczywiście fakturę, żebyście tam nie myśleli, że coś zmyślam albo nie zmyślam. Ogólnie jestem zadowolony, nawet dość bardzo. Mam nadzieję, że tam ta faktura się wklepała. Co tutaj jeszcze? No, czyli tam widoczne jest to, ile zapłaciłem. Zapłaciłem 1440 zł za te pół roku, czyli miesięcznie wyszło mi 240 zł za prąd. To tak powiem Wam najpierw, jak ktoś tam usłyszy 1400 zł za prąd, że to dużo, to Wam powiem szczerze, że to nie jest tak dużo. Największą sprawczynią oczywiście poboru takiego prądu jest tamto urządzenie, które tam stoi na końcu. Tu mam taki jeszcze niezagospodarowany teren, także nie patrzcie na to. Czyli pompa ciepła. Pompa ciepła, która była oczywiście uruchomiona tylko od razu, jak dostaliśmy prąd. Dostaliśmy go 13, 15 już lutego była pompa ciepła uruchomiona, więc grzała nam chałupę. I co tam jeszcze? No, jak grzała już nam chałupę, to podgrzewała też wodę. Czyli ogólnie przez 6 miesięcy. No tak trzeba liczyć, że pompa zaliczyła połowę lutego, marzec, kwiecień i do końca maja miałem włączone jeszcze ogrzewanie. Później wyłączyłem, tylko miałem ustawione podgrzewanie ciepłej wody. Czyli takie 2 miesiące, można powiedzieć, że chłodne, nie zimowe, bo to nie była taka zima, nie mocna jakaś tam straszna zima, bo tam chyba z 2 czy z 3, parę razy było poniżej minusa. Tak to było gdzieś tam koło zera albo na plusie. Trochę, taka było, te miesiące były ciepłe. I pompa, sama pompa zużyła mi 700 zł, czyli to będzie gdzieś koło 1200 kW. Czyli Jakby miesięcznie za ogrzewanie domu i za podgrzewanie ciepłej wody zapłaciłem 120 zł, plus oczywiście ten prąd użytkowy 120 zł, czyli razem to dało rachunek mi 240 zł miesięcznie. Zobaczymy, jak przyjdą chłody, czyli grudzień, styczeń, bo te miesiące będą raczej moim zdaniem takie już na pewno bardziej pokażą to zimę, bo tam nie wierzę, że zawsze będzie tak też ciepło i ciepło. Przyjdzie któraś zima, że będzie znowu mroźna, więc tutaj jakby ta niewysokie koszty, bo dla mnie to naprawdę niskie koszty, przez pół roku 700 zł zapłacić za użytkowanie pompy ciepła. Jeśli wzrosną nawet dwukrotnie, czyli na 1400 zł, za samą pompę w tej chwili mówię, to będzie ogrzewanie kosztowało mnie 2000, co uważam razem z podgrzaniem ciepłej wody, czyli uważam, że to będzie super sprawa. No zobaczymy. I ja zakładam, że to będą już chłodne takie miesiące. Ja też czekam na te rozliczenie roczne jeszcze, bo na drugi rok wiadomo, że na tym dachu będzie fotowoltaika. Więc żeby mieć taki już pogląd, ile trzeba tego prądu, to najlepiej mieć rozliczenie roczne, żeby nie brać tak sobie na oko, bo albo za mało będziemy mieli, albo przewymiarujemy i to bez sensu. Dlatego liczyłem, że może w tym roku, ale będzie na drugi rok na pewno. Najlepszym takim miesiącem zakładania jest marzec moim zdaniem, więc już od kwietnia będzie pracowała sobie. Ale to jeszcze też tak się okaże w praniu, bo zależy jak będę w Niemczech, czy w ogóle będę w Niemczech, bo tam z tą pracą ja pracuję w hotelu, jak wiecie, więc tak nie do końca wiadomo. W tym roku już na pewno nie jadę, czyli do końca roku mamy jak gdyby wolne. Tam jakaś pensja na konto przychodzi, ale to jest nie jakaś postojowa, czy coś tam się to nazywa. I tyle. No teraz każdy musi sobie to ogarnąć, czy to jest dużo, czy mało. Bo to tak jak się powie, te 1400 zł to niektórym osobom się wydaje, że to jest dużo, ale to wcale nie jest dużo, czyli miesięcznie 240 zł, bo ja normalnie w bloku jak mieszkałem, to płaciłem za prąd, jak był syn jeszcze, to 170 zł miesięcznie za prąd i tam ogrzewanie dodatkowo trzeba było płacić. Także wiecie, no plus ciepła woda tak samo dodatkowo. Także tutaj jestem na dzień dzisiejszy naprawdę z tego bardzo zadowolony. Jak będzie dalej się okaże za następne półrocze. Jak będzie duży mróz, no to będzie. Po prostu rachunek będzie wyższy, bo pamiętajcie, że ta pompa zawsze Wam da rady grzać. To nie ma tak, że jak macie pompę, czy to powietrzną, czy gruntową, że ona nie da rady grzać w zimę, bo będzie minus 30 na przykład i nie. Oczywiście, że ona Wam ogrzeje, tylko że wtedy będziecie mieli większy pobór prądu, tak? Bo wtedy będzie ten COP tak zwany, czyli no po prostu najkrócej mówiąc, będziecie ogrzewali dom prądem, czyli cała pompa będzie, to wszystko co wytworzy Wam ciepło w chałupie, to będzie po prostu wytworzone z prądu, z ulicy, czyli z drogi, z elektrowni, z zakładu energetycznego, za który trzeba będzie zapłacić.
Czyli ja tutaj płacąc 700 zł za te 6 miesięcy, liczę, że te grudzień, styczeń będzie taki ciężejszy, czyli jak zapłacę 1300 zł za pompę, czyli będzie 2000. Mam nadzieję, że tak będzie. Zobaczymy. Oczywiście jak będzie zima cieplejsza, czyli nie będzie dużych mrozów, to zejdę poniżej tej ceny, ale uważam ogólnie, że tutaj jest naprawdę fajna sprawa. Tam nie będę nikogo namawiał, że te pompy to są super jakieś tam piękne wynalazki i tego, bo to jak zaraz każdy powie, że o, bo to się panu zepsuje i trzeba nowo kupować. Jak się zepsuje i trzeba będzie kupować nowo, to się kupi nowo. No, pompę ciepła nie instaluje się po to, żeby coś tam, tylko przede wszystkim dla swojej wygody. Ja jak włączyłem, jak pamiętacie, w lutym, to w zasadzie o niej zapomniałem. Raz co kiedyś miałem ten problem, spowodowany zresztą przeze mnie i to był mój jedyny jak gdyby problem z tą pompą. Ja nie muszę myśleć, czy tam mam ciepłą wodę, czy mam zasypany zbiornik na ten pelet, czy na ekogroszek, na węgiel, no, czy po prostu, no. Także <clears throat> tutaj jestem z tego bardzo zadowolony. Dom jest w zasadzie bezobsługowy i tyle, no. Nie ma co tutaj więcej jakby za bardzo truć głowy, bo już powiedziałem wam, ile mnie to kosztowało. Uważam, że naprawdę nie są to jakieś pieniądze straszne, przynajmniej na ten czas, jaki był, tak? No bo ja zdaję sobie z tego sprawę, że grudzień, styczeń będzie to więcej. Liczę, że jak zapłacę te 100% więcej niż teraz zapłaciłem, czyli 2000 za cały rok ogrzewania i ciepłej wody w domu i bez obsługi przede wszystkim, bo to jest moim zdaniem najważniejsze w tym wszystkim. To będzie fajnie i będę zadowolony, także na razie trzymajcie się przed mojej stodoły. Jest fajnie, wypogodziło się, a jutro od rana idziemy na dach, bo trzeba go tam pomału skończyć już, bo ta pogoda nam niestety trochę się daje we znaki i przy takiej pogodzie się trochę lipnie pracuje. Także serdeczne pozdrowienia dla wszystkich tutaj z okolic Ełku i dla tych wszystkich, którzy gdzieś tam są na świecie, którzy muszą tam pracować, bo jest życie jakie jest, ja to rozumiem, sam pracuję, więc wiem jak jest, jak też bardzo często ciągnie do tego kraju, do tych właśnie lasów, do tego, żeby pójść sobie na spacer, przejść się po lesie, połazić, tak połazić po prostu. No. Także na razie.